Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii, którą nazwaliśmy już od zera do simlionera.
Dzień dobry.
Jest ze mną Jacek.
Dzień dobry.
Do, do Jacka kanału macie zawsze link w opisie, gdzie możecie go odwiedzić i zarówno nagrywamy razem serię w Minecrafcie. To też polecam zobaczyć.
Polecam wekuso.
Polecam, wekuso. Y, obudzi... Znaczy, no, jest już ranek, prawie dziewiąta.
Mm.
I tu Jackowski chce się ten umyć. I nam, nam by się też przydało trochę tak ogarnąć.
Trzeba iść ze mną na siłownię.
Trochę pieniędzy mamy, więc od razu teleportujemy się na siłownię.
Mhm.
A, i jedna sprawa, że moja simka w ogóle miała pracę. Przez to, że moja simka była stworzona przez tą nową funkcję, którą dodali do Simsów, stworzenie Sima y, przez y, historię. Czyli od razu nam robi taką historię Sima, ma już cechy i w ogóle ja ich tak nie miałam zbyt dużo. Czy ja dobrze kliknęłam siłownię?
Tak, dobrze. Tak naprawdę to chciałaś y, mnie porzucić i pójść i znalazłaś sobie dobrą pracę.
Nieprawda. Ona już była, tylko ja o tym nawet nie wiedziałam.
No, no.
E, u nas jest właśnie tak, że pracę dopiero będziemy mieli, kiedy będziemy mieli dom.
Tak. I no też wiadomo wtedy, kiedy skończymy te studia, nie?
Znaczy bez, bez studiów chcesz iść, znaczy bez pracy chcesz iść na studia?
Eee... Bez pracy?
Tak.
No to musielibyśmy pracować i chodzić na studia.
Że wiesz. No właśnie tak nie wiem, ale my będziemy od razu brali cztery zaliczenia, czy po dwa?
Szybko pójdzie.
No wiesz, nie wiem, czy my będziemy brali kredyt na to, żeby mieć tak lżej z rachunkami. Czemu moja wyszła i wyszła od razu? O co chodzi?
Może stwierdziła, że woda jest za zimna, to nie będzie się kąpała.
Ona musi się wykąpać. Bo wyszła w ręczniku jelo.
<laughs> I w okularach jeszcze się kąpała.
No właśnie, ona w ogóle sucha jest. Co to ma znaczyć?
A ja?
Jeżeli ty się normalnie kąpiesz.
Ja to tam dobrze się myję. Ja jestem jakiś zainspirowany. Zobacz, ma tą drugą ten, ten drugi nastrojnik.
Cecha kreatywny.
Odczuwa inspirację y, do zarobienia pieniędzy nowych.
Pewnie... Dajesz, dajesz. Ja wierzę w ciebie, że No. Ogólnie ciebie trzeba nakarmić.
Myju, myju. No mam nadzieję w ogóle, że teraz właśnie mi ten, nie padnie mi pudełko.
No to już zepsute jest.
O fuj, to nie.
A tu nie ma śmietnika.
Chociaż... Wiesz, jaki śmietnik by się nam przydał?
Hmm. Ten, który daje pieniądze.
No, no.
Wygłoś przemowę, a za wygłaszanie jest przypadkiem...
Nie, za wygłaszanie nie ma pieniędzy.
Dobra, położę to tu. Ja nie mogę położyć.
Tam masz kosz.
Czemu masz zamknięte? Otwieraj to. Tu jest kosz.
Może jeszcze nie ta godzina.
A i rozmnożyć trzeba. Żab.
No. I tą żabę można sprzedać później. Ej, wow, wow, wow. trzydzieści pięć simoleonów. Aha, bo to była droższa.
A w ręczniku.
Jezus! Z telefonem jeszcze.
A, nie miałam ci sprzedawać tej ryby.
Mój błazenek. A nie, to nie jest błazenek.
Mm. Ogólnie to trzeba zorganizować jedzenie, więc bym poszła do naszej stołówki.
Zobacz, czy w siłowni może nie ma jakiegoś tego baru.
No gdzie? Tu mają się odchudzać, a nie podjadać.
U góry? <laughs>
Tu mają tylko to. Z czego mogą ten...
Ale nas nie stać na miksologa. Ej, ale jak...
Stać nas. Ale my...
A nie, to nie wydajemy.
Nie.
Idziemy normalnie ten... Do tej stołówki.
Do stołówki. Ta sztaluga na środku. Taka piękna.
O właśnie, możesz zacząć malować jakiś obraz później w sumie.
O, pieniądze by się przydały.
O nie, żadnej fa fasolki po bretońsku, nie.
Grillowane. No to kiełbasa.
Kieł... Nie, to jest za drogie. Ja bym zrobił e, hot dogi.
Hamburgery. Możesz tu usiąść sobie.
I poczekam cierpliwie.
Ogólnie co w telefonie? Zarejestruj się w użyciu. A, a czy te prace dorywcze też zaliczają się, że...
Mm, moglibyśmy później o tym pomyśleć.
Bo tak, to byśmy dostawali gwiazdki za wykonaną pracę.
No.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Wiem, wiem. E, pewnie trzeba zaraz im, ich przebrać znowu.
No, bo to jest za gorąco.
No, ja już widzę, jak faluje to wszystko.
Ale w ogóle weszliśmy tam do y, Windenburgu, znaczy gdzie? Do Wierzbowej Zatoczku, zatacz, Zatoczce, to y, tam padał deszcz.
No, w Winterburgu. Aha, nie, no. W Zatoczku. No. Ale mi się wydaje, że po prostu tutaj też jest inny klimat. Bo na przykład przecież tej, w tej Sulani, tej wyspie, to tam w ogóle nigdy nie ma śniegu. Tak samo jak w Oazie Zdrój.
No tam, no też. Tam nigdy śniegu nie ma.
No.
Ale tu też. O, tu normalna osoba.
Miłośniczka teorii.
Miłośniczka <laughs> teorii spiskowych. Dobra, nie, nie jest normalna, nie, nie.
Agata, nic bądź. A czemu? A jakieś dziwne dredy ma. One mnie przerażają, te dredy.
Ma, nie dosyć, że ma dredy, makaron w tym, w durszlaku.
<laughs>
No patrz, makaron
Makaron.
i ma odsadzacz.
Durszlaku. Ciekawe, czy jak kogoś kiedyś sobie znajdziemy.
O, rachunki!
Za co? Gdzie to to położyła?
W sumie to...
Witaj konkretnie.
Nie chcę darmo.
Nie chcę słuchać słuchawek.
Nie. No gdzie? No za prąd będą mi brali.
No.
Ale to ja tego przesunąć nie mogę, nie? To jest najlepsze.
No bo to nie jest z tej parceli.
No ale to moja simka wykona. To sobie do wyposażenia. To zjemy.
Moja simka to wykonała. Koniec, kropka. O.
<laughs> Elo.
<laughs> No.
Będzie na potem. Zrobię jeden obraz, ty poszukasz rzeczy.
No, a potem pójdziemy do tej, tej. Klasyczny.
Portret mogę zrobić. Uuu. Ale ciekawe, czy, czy ten...
O, zabawa by się przydała.
No właśnie, ja nie wiem, czy jak będę malować, to będę miała zabawę?
Mm, chyba nie.
Nie jestem pewna. Nie, nie testowałam tego aż tak bardzo.
Ja też. W sumie nie, bo jak na przykład jak moi simowie kiedyś tam w mojej prywatnej rozgrywce oni chodzili ci, to ja chciałem, żeby oni mali, malowali obrazy, nie? No to przy okazji też był, były z tego pieniądze. I tak patrzyłem i raz niby, że właśnie dawało to rozrywkę, a później nagle, że nie. A jak byłaś spięta, to w ogóle nie mogłaś ruszać obrazu.
Mmm, to słabo.
No.
No jedźcie szybciej.
Może później jak na jakąś dyskotekę się pójdzie i się potańczy, to może rozrywka wskoczy.
O.
Ta jak zjadła.
Ruszył.
Mówisz i od razu robię.
Biegniesz, biegniesz. A, nie, nie wiem, czy jak kliknęłam portret, to czy będę mogła ciebie na...
Portret.
Tak. To nie...
Ale nie będziesz mogła mnie namalować.
A, to szkoda. Dobra, to będziesz szukać.
No.
To zrobisz zdjęcie.
<laughs> Jacek Niechoj, fotograf.
Yy... O, wytnę to.
No.
Wypipczę.
No, albo wykrakaj, czy tam wyorkuj.
Wyorkuję. Będzie kro...
<laughs>
Krakro. Nie, jak robią delfiny.
Nie, to będzie a, nie.
O, to ci.
O.
Ej, tu jest piasek i ja mogę tutaj budować rzeźbę z piasku.
Rzeźbę z piasku. A pokaż tych, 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 tych. To jest zwykłe a... Co?
I sobie pojechali.
Kłębek.
Pierwszy raz widziałem auto, które rusza w Simsach cztery.
Dobra, to zbierzesz. Ja namaluję. I tu chyba już nic nie ma.
E, powinny być gdzieś jakieś skałki.
Hmm.
Na przykład tam, gdzie jedliśmy może.
A to jest śmietnik.
No ja nie będę grzebać w śmietniku. Sorry, ja wiem, że ja jestem biedny.
Nie, nic nie ma.
Hmm, to chyba wszystko już wykopaliśmy, Wera.
Dobra, a jak ze mną? Kończę obraz. Ale artistico.
Przyspiesz trochę.
Już namalowałam.
Uuu.
O, i sto sześćdziesiąt. I tu to sprzedamy.
No.
Tu to sprzedamy. Masz coś na sprzedanie? Nie. To idziemy do krainy.
To chodźmy do tej krainy.
Sprawdzam. Czy są skałki?
Aha. Skałki.
No to jest woda. A, akurat trafiłam tu.
<laughs>
Podróżuj z. No nie ma tu skałek. Może następnym razem, bo one się tak, wiesz, dziko generują.
Generują.
One od razu nie zaskakują. O, motylki. Ale tych nie mogę zabrać.
Co na drodze do sławy?
Aha, bo ja sprzedałam ten obraz.
<laughs>
O, już jakiś idzie magik. Niby tajny. O, kolejna różowowłosa. Tu, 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 tu.
No. Ty, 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 ty.
Przejdź przez portal.
Uziu. Czas na magię. Czas na tik-tak. Muszę się napić. A gdzie ja jestem?
Tu obok.
O.
I tu raczej... A, bo tu lecimy...
Te pyłki czy...
No właśnie.
Tak.
Tu, ty. Przywitaj.
Przyjazne powitanie.
Tup, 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 tup. Tup, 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 tup.
Tup, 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 tup.
Jesteś spięty już. Co ja mogę robić?
No, a ty?
Co ja mogę robić? O, gotuj makaron z serem.
O, będzie na potem.
Już mamy hamburgery. Ale tak wolno nam spada to jedzenie. Chyba że dopiero jak...
No, w sumie najszybciej nam spada właśnie co dziwne ta. E, ryby można łowić, Wera.
Zabawa. No tak, nie gotuj.
Ale gdzie ty możesz łowić ryby?
Tu. Tu masz łowisko.
O, tu. Dobra, idź na ryby. To ja będę łowić ryby.
W ogóle właśnie ryby dają też rozrywkę.
A ja się tobą zajmę. Jak używać magii?
Co to magia? Jak się tego używa?
Jak nią zawładnąć?
Uuu. Aha. Okej. I to tyle?
Pewnie, że tak! Chcę!
Si, seniorita. Seniorita.
Aby obdarzyć.
Jezu, ile ludzi do mnie podeszło.
Musimy te świetliki. Tu.
To zatrzym. I na spokojnie sobie to bierzemy.
Tu. Nie no, już... Już będzie iść w tą stronę. Ile tam było? Siedem. Nie gadaj, tylko zajmij się tymi świetlikami.
<laughs>
Gdzie moja simka? Obejrzyj, miałeś łowić.
Dobrze, że masz nad wszystkim kontrolę, wiesz?
Czemu?
Bo twoja simka zamiast pójść łowić ryby, poszła i jakiś obraz oglądać.
Już była w trakcie ten. Jak szła. Ale ja nie wiem, czy nie przypadkiem tu nie wyskakuje, że ma za mało umiejętności i ona rezygnuje później.
No.
Czy już coś zrobiła?
No ale...
Jak coś wyskoczyło, że was? Nie. Nic nie wyskoczyło.
Nie.
To co ona taką... Tylko ten...
Ile już tego mamy?
Jeden. Yy, tu jeszcze. Już dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Będzie na styk. Tu, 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 tu.
Cztery. O, rybę złowiła właśnie.
O.
Jakaś nowa chyba. Zobacz, jaka jest ten, bo tu widzę, że jakieś cztery sześćdziesiąt siedem kilo.
Koi.
O.
Dwadzieścia trzy.
To sprzedawaj.
O, żabki.
I będziemy rozmnażać, to... Dobra, już jest siedem.
Gdzie ten gościu?
Gdzie jest ten... Gdzie jest ten blondas? Tu jest.
Yy, oddaj drobinkę. Ja zawsze mówię na to świetliki.
A ja w sumie...
Zniszcz drobinkę, mów.
E, nie.
Nie, no ja zrobiłam. Idź poszukaj.
Ja myślę, że chcesz zobaczyć.
Nie. To trzeba znowu zbierać.
Później trzeba by było ten...
Mogę zebrać.
Zbieraj! Co to są?
Ale co to w ogóle? Pietruszka.
Hmm, coś jeszcze?
Musisz potem zobaczyć, jak ta, jaka ta pietruszka jest warta w ogóle.
Iuuu. Otwórz księgę. Naprawę... O, pychota! Będziesz mógł jedzenie właśnie.
No właśnie, no, no.
Ale to się nauczysz. Co to? Wilgoczący kamień.
E, to jest kamień do teleportacji.
Aha, że możesz tutaj od razu.
No.
Bierzesz to i od razu wracamy do siebie. Będziesz ćwiczyć magię, a ja malować obraz.
No. E, to jak zbierzesz, nie, to idziemy później do tej wierzbowej zatoczki polany jeszcze.
A już, tak. Tu, do ciepłej chatki. Ogólnie mam modyfikację na to, że simowie mogą się sami wprowadzać na parcelę. Dlatego jak będziemy budować jakiś dom pusty, to nie wiem, jakby tak szybko kogoś wprowadzać, bo bo ten, bo simowie się ten.
Uwielbiam to.
Tam był...
Ty możesz dać jej, żeby obejrzeć jej, a ja po...
A ty co?
ja mogę poszukać właśnie tutaj też jakieś są rośliny na pewno. A tu jeszcze nie.
Nie.
A na przykład u sąsiadów.
No gdzie u sąsiadów?
E, na drugą ulicę. Tu powinien być jakiś krzewik. Coś nie rośnie.
No, no możesz obejrzeć.
A z tyłu? Koło drzewa? Tu jest lwiej paszczy. Może jakieś dzwonki będą.
Nie wiem. Jak? Możesz podlać dwa razy. Ty możesz tutaj łowić ryby.
To idę na ryby.
Nie wiem, po którym razie się w końcu otwierają.
Przyspiesz trochę. Chyba trzeba podlać jeszcze raz.
Jeszcze raz, no. A nie, rozmawiam o korzeniach, też dwa razy kliknę. I ciek... O, rowerek tam był. Ej, w ogóle pizzę możemy zamawiać.
W końcu!
I co z kebabem?
Nareszcie! Ej, ale pyszny jest kebab z serem, nie?
Kebab z serem? Ja jadłam kebaba z frytkami.
Tak. No to ja z frytkami też, ale jeszcze u mnie robią e, z serem.
Żaby akurat się pojawiły.
O!
Eee...
Chyba było iść za dźwiękiem.
Ze dźwiękiem?
Bo ja nie pamiętam już kolejności.
Ja nigdy tego nie potrafiłem, tej kolejności. Ale niedawno wchodziłem do tego drzewa.
Z nurtem?
Yy, z nurtem, no. Albo z, no. O, bakłażan. Ile jest warta?
Yy, wejdź w mgłę?
Wejdź w mgłę.
Możesz już zabrać to? Nie. O, skałki. Ja nie wiem, czy zdąży ten...
Kopu, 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 kop.
Idź na polanę.
Idź na polanę.
Tak.
Okej.
I będę musiała ciebie zabrać.
No. Chyba tak.
Tak. I klikam tu i przynieś tutaj.
A ja dalej umieram z nudów. Daj mi.
Tylko musisz łowić.
No to po, daję sobie połowie. A ty możesz poszukać właśnie jakichś roślin.
A ja... No tak trochę ciężko będzie, jak dopiero się tu pojawiliśmy. Tu nawet grzybów nie ma, jak było w okręgu.
Skałek też nie.
Nic tu nie ma.
Żal.
Też połowię w takim razie. No poczekamy no trochę. Albo w następnym odcinku zbierzemy wszystko. O, pojawiło się coś, ale no nie mogę.
No nie.
Że w następnym odcinku zbierzemy wszystko. Jacek wtedy w następnym odcinku
Pouczę się trochę magii.
po, pouczy się magii, a ja zajmę się obrazami w takim razie. Bo nie wiem, czy jak ty będziesz się bawić magią, to czy zabawa ci będzie rosnąć?
No. Nie, nie, nie będzie mi rosnąć. O, ryba? A, żadnej ryby nie złowiłem.
Bo jeżeli tak, no to by było spoko.
No. O, co ty złowiłaś?
Yy, koi.
O, znowu.
Znowu.
Ale już mamy pięćset.
No, myślałam, że to będzie gorzej szło. O, przestałeś.
Możesz dać mu, żeby trochę się pobawił telefon.
Znaczy, no jak łowi ryby, to też
O!
się trochę, chyba.
Ups. Aha, bo już jest dwudziesta trzecia w ogóle.
Troszeczkę.
O, już jest drugi ten, północ.
A, aha, bo, a bo my ten.
No. Bo to jest dzień. By.
No właśnie, ale my, a mi się chce siku. Trzeba ich ogarnąć. Idziemy na siłownię.
Mhm.
Ale od razu jak będziemy tego tam wracać, to już będziemy mieli otwarte.
O, matko.
No, będziemy...
Co to są za osoby?
No, ci czarownicy, co spotkaliśmy po drodze. Chociaż nigdy nie witaliśmy się z nimi, a dziwnie, że mamy ich znajomych.
No.
Więc siku. Ty pójdziesz tu.
I tu.
A ty tu.
Tu.
Tu, tu, tu.
Tu, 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 tu. Może tutaj pośpię, pośpimy sobie tutaj na tych ławkach.
I jak z... zepsute.
Tu są ławki.
No jeszcze w łazienkach są ławki, nie? Ale fajnie, chociaż nie, jest zimno.
Zimno? I chłodno. No tu nie ma w środku ławek.
W środku są, na dole.
A, w toalecie. Chcesz w toalecie nocować, rozumiem?
No, czemu nie? Ciepło jest.
A ty, ty nie idziesz gdzieś w koszach, bo jesteś zmęczony. Właśnie ile jest ta żaba warta? Dziesięć.
No, to...
Sprzedawać?
No, sprzedaj. Zawsze coś. Mamy już dwieście dwa-, pięćset dwadzieścia pięć.
Yy, też mam bakłażana. Bez sensu rozmnażać te biedne.
No.
Trochę będą ogarniać. O, to jak mało miałeś energii.
No, ja miałem strasznie mało. No to co, Wera?
Ale będziemy się żegnać już.
No.
Do następnego odcinka. W następnym odcinku będziemy się starać już bardziej tak umiejętnościowo podejść.
Mhm. Tak, no pod tą moją magię i pod twoje malarstwo.
Ale twoje malarstwo też będziemy musieli, bo też chcesz iść na kierunek artystyczny.
No i przede wszystkim też może ogrodnictwo. Jak się czujesz z tym, że śpisz?
No tak, bo trzeba posiedzieć. Potem posie posieć.
Yy. No.
To te.
Jak się czujesz z tym, że ty śpisz, a ktoś się kąpie?
Wiesz, no nie widzę jak się kąpie, więc... No, no, no nie wie, że ktoś przychodzi.
<laughs>
Tak śpi.
O. No.
Więc my będziemy się żegnać. Do następnego odcinka.
Tak.
Więc bajo i zapraszam do Jacka.
Zapraszam. Pa, pa.
Bajo!